Bo zresztą, proszę bardzo, proszę pana.
Mam takie pytanie w związku z tego, co pan mówił, tak? Mamy Białystok, Wilno, tak? Podlasie, Białostoczyzna, wielu partyzantów, którzy się schronili właśnie na tych terenach.
Tak.
E, chciałbym zapytać o właśnie wywodzących się z trzeciej Wileńskiej Brygady, które częściowo przeszli później do N Z W. Chodzi mianowicie tutaj o Burego Rekina. Jakie ma pan z nim, związane z nimi wspomnienia? Jacy to byli ludzie?
To znaczy, ja mam dobre, bo ja w czterdziestym, tu w mojej książce piszę, w czterdziestym czwartym roku myśmy obchodziliśmy Wielkanoc i właśnie w tym klasztorze, teraz też mamy, zawsze jadę do tego klasztoru prawosławnego, no i z tym popem e, bardzo miały takie przyjazne stosunki i myśmy z białoruską, bo ja wiem, o co panu chodzi, i z białoruską e, ludnością e, byliśmy przyjaźni i tak dalej, więc nie było żadnych antagonizmów ani bury, nie? Tylko wiem, że był nagrywany film przez tą, jak ona się nazywała, ona ze mną nawet miała wywiad. Jak ja powiedziałem o tym wszystkim po, po tego, to ona to yy, w ogóle nie ujęła mnie. Natomiast ujęła takich starych, którym co się mówi, bo ja jeszcze nie, jeszcze mo, możecie mnie mówić, ale jak ja wiem co, to nie, nie będę tak. Ale tak przeważnie, tak, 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 tak. Więc ona różne rzeczy tam yy, podsuwała i filmowała. I zrobiła film, oczywiście, że Bury też bandytą był i tak dalej. A to jest wszystko nieprawda, bo inne y, tam y, grupy czy rabowały, czy coś to na partyzantów, że to rabowali, nieprawda. Każdy był, składał przysięgę, dali przysięga obowiązywała i tam nie było rabunków, a jeżeli byli jacyś konfidenci rozstrzelywani, to ich się upominało. Tylko że myśmy nie mieli czasu, słuchajcie. Jeżeli ogień humanitarnie postępował w stosunku do tych konfidentów, to myśmy tak nie postępowaliśmy, to się przyznam. Bo yy, ogień działał na swoim terenie i była komórka wydająca e, sąd polowy w Nowym Targu e, na danego konfidenta wyrok, ale on jeszcze trzech musiało się z siatki terenowej, bośmy mieli po wsiach siatkę terenową. Czterech, pięciu należało do nas. Podpisać się. No to jeżeli trzech się podpisało, to nie mogli brać na swoje sumienie kogoś niewinnego, żeby rozstrzelać. Natomiast myśmy gdzieś staliśmy w ruchu. I jeżeli z siatki ktoś poinformował, że on współpracuje z U B czy z N K W D, No to nieraz nie zastanawialiśmy się, oczywiście w czasie wojny dowódcą jest dowódca i, i sędzią jest. Niestety nieraz właśnie tego. Więc wiemy, bo do mnie jak ja sprzedaję książki w tej w Krynicy swojej, tak to państwo kupiliście, to tam właśnie z Białostockiego chyba Białorusini pochodzący, że są, a tam Bury rozstrzelał dziewięciu drwali. Ja mówię, tak, za nic drwali, tak, za nic. Ja mówię, proszę pana, to pan nie wie. Nikogo się nie ruszy, to trzeba pół ludności wystrzelić, pół białostockiego, e, tylko była informacja, że oni informują, gdzie oddziały się przemieszczają, gdzie e, i nawet byli przebierańcy e, z Lubeni, tylko tacy, co byli informatorami. Więc e, e, to ja nawet napisałem do tej, tej reżyserki, jak ona się nazywała, już zapomniałem.
Agnieszka Arnold.
Jak?
Agnieszka Arnold.
Tak, do, do Agnieszki Arnold, jak pan, pani może opluwać, tak, bo byśmy mieli właśnie Bury, no miał naprawdę przyjazny stosunek do ludności białoruskiej. Tam nie było, no to był, bo, tak. No ale ona zrobiła to taki paszkwil i teraz tkwi, niektórzy przychodzili do mnie nawet, nawet kłócili się i tak dalej. Tego, o, co pan, co pan, i idą. Przychodzą, często do mnie się kłócą.